Ej, szybciutkie są.
Dobrze, moi drodzy, dotarliśmy do miejsca, gdzie będziemy mieli nasz lunchik. W połowie drogi mniej więcej. Przeszliśmy siedem kilometrów. Nie masz tam nic.
A nie widać. Nie, no widać.
Ile? siedem i pół kilometra mniej więcej. I zajęło nam to trzy godziny dwadzieścia minut mniej więcej. Także tempo jest chyba kiepskie w sumie. Ale robimy bardzo dużo zdjęć, dużo drona nagrywamy. Ale jest spoko. Zaraz nagram, co my tutaj dostaniemy. Mamy mieć, mamy mieć to w cenie teoretycznie, ale nie, nie wiem, jak to wygląda.
Przeleciał, przeleciał. Już poleciał.
Mamy mieć to w cenie, ale nie jestem pewny już teraz. Moi drodzy, piwko, Strela. Jest. Się rozpędziłem i zapomniałem pokazać, co jemy, ale mamy kurczaczka. Mamy bataty, mamy taki korzeń z Azji. Mówi, że gościu, że są przywożone z Azji i rośnie tylko jak jest dużo, dużo wody. No i smakuje, smakuje jak, jak ziemniak po prostu. Lekko, lekko słabszy smak niż ziemniak. Do tego ryży, kurczaczek, tutaj mamy rybkę i piwko. Mistrzostwo świata. A i maniok jeszcze. Moi drodzy, zjedzone. Wszystko dziesięć na dziesięć po prostu. No i widok też jest dziesięć na dziesięć. Znajdźcie mi takie knajpy w Europie, nie? W takim miejscu. I żeby dania nie kosztowały po sto pięćdziesiąt złotych.
Nie, pan
<laughs> Zjedzone, napite. Osiołek pogłaskany, piesek pogłaskany. I lecimy dalej w traskę. Jeszcze drugie tyle za nami. A jesteśmy tu już cztery godziny. Masakra. Słuchajcie, to nasz ziomal wypatrzył żółwia. No nie zdążyłem nagrać, bo wolałem na go zobaczyć po prostu. I wątpię, że było go widać, ale było widać tam, tam między tymi dwoma skałami, o, gdzieś tu w tym miejscu. Dwa razy wy, wynurzał się na powierzchnię, żeby złapać oddech. Fajnie, to po raz kolejny w Tajlandii wam nie pokazałem żółwia i teraz po raz kolejny go nie pokazałem. Ale moi drodzy, w ostatni dzień, jak tutaj jesteśmy, to gwarantuję wam na sto procent, że zobaczycie żółwie morskie. Obiecuję.
It's only forty.
Oh my god. Idziemy tam na górę teraz po tych korytarzach. Powiedziałem do ziomka, żeby dzwonił po osły, to się zaczął śmiać.
W ogóle ciekawostka, gadaliśmy z nim, pytaliśmy się, czy był gdzieś poza, poza wyspą. I poza tą wyspą był tylko na tej drugiej, co my byliśmy. Ma dwadzieścia cztery lata, ziomal, i jego największym marzeniem jest odłożyć pieniążki, żeby mógł pojechać do Szwajcarii. Be- Beka w ogóle, że z całego świata sobie wybrał Szwajcarię, no ale pytaliśmy, to on mówi, że u niego w firmie, yy, w której on właśnie, nie skumałem, że w jego agencji, która chyba ogarnia mu te szkolenia, żeby mógł tutaj nas oprowadzać, to właśnie, że większość ludzi jest ze Szwajcarii i opowiadali, jak tam jest cudownie, jakie jedzenie i wszystko. Także ciekawie, że akurat Szwajcaria. O, gdzie to? Ziomek tu ma wędkę, no żyłki nie... No ni chuja, nie widać. Ale patrzcie, tu ma wędkę, my jesteśmy tu i chłop łowi tam z oceanu ryby. No jak to jest w ogóle możliwe? Niesamowite. Ale to są agenci. Ale ma kołowrotek potężny. Drodzy, spotkaliśmy Polaków na trasie. Oni to aż takie oczy zrobili, bo mówią, że pierwsi Polacy i byli w szoku. Fajna, miła rozmowka. Zawsze, zawsze miło, jak Polacy się zatrzymają, pogadają. Fajnie. Skumajcie to. Ten pies, którego widzieliśmy półtora kilometra wcześniej, pobiegł do przodu za tymi ludźmi i cały czas z nimi idzie. Jest dalej tutaj. Patrz, i oni teraz idą trzy. <laughs> Wszystkie trzy teraz lecą za nimi.
Gang.
I
I was living here, but now uh, they are abandoned the their land because they, uh, they, uh, they want they see they want a better life. Someone someone called living salt, but if you were
pięknie to wygląda. Patrzcie, ten biały ziemniak z korzenia, o którym wspominałem, to jest właśnie ta roślina i dosłownie rośnie w wodzie. Dlatego ma to sens, że jest to z Azji, no bo większość tam upraw się robi na wodzie po prostu dosłownie. Fajnie, tutaj jest zieloniutko, woda płynie czyściutka. Mega.
here they didn't find.
Zobaczcie.
To budowali to po lewo, nie?
Tu luk.
Inkowie, Majowie.
Ziomalka. Poimy. Widzicie, dziewczyny? No Amadeusz dobry chłopak. Odzywajcie się do niego.
Właśnie jeszcze trochę. Ale ostatnio.
Zobaczcie to. Tutaj jest ta wędka, co wam pokazywałem. I zobaczcie, jak to wysoko jest do wody w ogóle.
Kozy jak biegają.
To nierealne. Gdzie kozy?
Tam! Na tych skałach.
Gdzie? A tam!
A nie, jedna tylko na
Ta. Tam podskakują kozy sobie. Zwracajcie uwagi na to, jak jestem zasapany. Ale właśnie tutaj są wszystkie stacje
Które Jezus pokonał.
drogi, drogi krzyżowej. I dlatego jest czternaście tych przęseł takich stacji. Ja, tak jak on nam to powiedział, że jest czternaście, ale nie powiedział czemu. No i właśnie zapytałem, czy to nie dlatego. Tutaj mamy szóstą. To znaczy, że zdążymy też upaść kilka razy jak Jezus. Dałem tyle samo razy co Jezus.
Masakra. Ale ja wyszedłem z tego cało. Także win. jeden zero. No ale powiem wam tak, umiera się po drodze, ale widoki są nie, nieziemskie. I to jest właśnie ta wioseczka. Tylko że cała magia jest z drugiej strony, także z tamtej strony spróbuję ponagrywać dronem, bo tam będą najładniejsze kolorki. Kasia już zniknęła tam, Amadeusz jest tu, nasz piesek też tu jest. <laughs> Lecę dalej. Dowiedzieliśmy się też ciekawostki. Wszędzie się zastanawialiśmy, co to, bo ja dużo razy już widziałem agawy, ale przez to, że to wyrastało, nie byliśmy pewni i nie wiem, czy tylko tu wyrastają naprawdę, ale to są kwiaty agawy. Beka, że tak to tutaj przekwita. No i jesteśmy już w tej wiosce. W końcu, bo już kurwa nie mogę. Boże, moi drodzy, nagrane. To jest rzekomo według naszego ziomeczka drugi najpiękniejszy widok na świecie, uznany przez UNESCO. Także niezła atrakcja turystyczna. Dronik siadł. Jestem zadowolony. Rzekomo ostatnie wejście pod górkę i w tle tam widać tą wioseczkę piękną. Coś pięknego, jak to wygląda. No tak powiedział, ostatnie wejście pod górkę.
To super, bo ja już, y, ja już umieram. Nie mogę już iść.
Musisz mówić trochę głośniej.
Spaliłam się tutaj, wszędzie. Także zawsze smarujcie się filtrami, bo ja byłam cwaniara i sobie pomyślałam, o, nie będę się smarować, bo mi zawsze na brązowo łapie i teraz jestem cała czerwona.
Dokładnie.
Nie polecam.
O, dron. Jeszcze ostatni, ostatni look na wioseczkę. Ale jest piękny widok, no.
Warto, warto było dla tego całego wysiłku.
No, warto było. Widać już nasz cel, nasz, o, no mi się już język plącze po tylu godzinach. Ale widać nasz cel. Która jest godzina?
O, już mi padł zegarek.
Jest godzina piętnasta dwadzieścia osiem.
piętnasta dwadzieścia osiem, moi drodzy. Od ósmej.
Od godziny dziewiątej rano około wychodzimy. Na chwilę przed dziewiątą.
No, chwilkę przed dziewiątą, jakoś ósma czterdzieści, ósma pięćdziesiąt zaczęliśmy. Masakra.
sześć godzin chodzenia.
A jeszcze z czterdzieści minut pewnie.
No.
Hardcore. Patrzcie tu, ziomeczkę pytałem. Są ponumerowane boksy, bo tutaj w mieście nie ma miejsca, żeby każdy mógł mieć swoją świnię, więc każdy ma przypisany taki boks i trzymają w tym świnię. Mało to humanitarne, no ale niestety to są kraje trzeciego świata.
Gdzieś tam jest.
I to jest właśnie najpiękniejsze, nie? W tych krajach. Drodzy, i z całą wioską kończymy nasz trek całodniowy. Zajął nam siedem godzin. Masakra. Ale tak jak pogadaliśmy z gościem, to nie jest taki zły czas wcale.
Dzięki tam. Fajna ten, fajny mural, nie?
No, fajne.
Bon dia.
Bom dia.
Ja też robię zdjęcie.
Ty, oni się tu kąpią. Tutaj ziomek czyści tuńczyki. Tyle tych tuńczyków mają, że w Europie to by jebali takie siano. Znaczy w sensie e, bardzo dużo pieniędzy by za to dostali. A tutaj za to nie dostaje się nic. Masakra.
And I feel oh, I can maintain it. I can fix that. I have to destroy.
Yeah. Now you can! <laughs>
A, stresuje się chłopak.
Nice. Zobaczcie, tutaj się znajduje stare lotnisko i stary pas startowy. Tam, tam się ciągnie. I tam jest wieża w ogóle. Ponieważ yy, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku był jakiś tam yy, wypadek, że właśnie samolot nie mógł tutaj wylądować, bo za mocno wiało. Yy, I kazali mu lecieć na São Vicente, czyli na tą wyspę, która się znajduje z drugiej strony. Tylko że kazali mu ją normalnie oblecieć, a pilotowi się nie chciało tego robić, więc chciał polecieć nad górami i rozbił się o góry, więc yy, lotnisko zostało zamknięte, bo powiedzieli, że wystarczy im to na São Vicente, na te dwie wyspy. Thank you, my friend.
W opisie macie Instagrama do naszego przewodnika. Piszcie do niego, odzywajcie się i przyjeżdżajcie na Santo Antao. Moi drodzy, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie suba, łapeczkę w górę i link do zrzutki w opisie. I nie zapomnijcie wpaść do naszego przewodnika na Instagrama. Zostawcie mu obserwację. Na pewno będzie bardzo wdzięczny.